Blisko pół miliona ludzi w Polsce cierpi na chorobę Alzheimera. Prawie połowa z nich dotknięta jest najcięższą postacią. dwudziestego pierwszego września przypada Światowy Dzień Chorych na Alzheimera. Dolegliwości mogą dotknąć każdego, w każdym wieku i czasie. Opieka nad chorym jest bardzo trudna.
Zwłaszcza dla rodzin, których bardzo dotyka, bo nie rozumieją często właśnie z braku informacji, co się dzieje z ich bliskim. Bliski nie rozpoznaje swojej, swojego otoczenia, swoich rodzin. Jest, opieka, jest to opieka bardzo intensywna, wymagająca całodobowej opieki, nadzoru, bezpieczeństwa nad chorym.
Nie można zostawić na chwilę takiego człowieka, więc jedna osoba nie da rady, bo musi jedna osoba być cały czas w domu, a druga dopiero ewentualnie zakupy, czy coś załatwić, czy, czy no, no, nie, nie ma mowy.
I dlatego potrzebne są grupy wsparcia oraz miejsca, gdzie można szukać profesjonalnej pomocy, jak chociażby ta przeznaczona dla osób z zaburzeniami pamięci, chroniona część Działu Medyczno-Opiekuńczego w Domu Pomocy Społecznej imienia Jana Pawła drugiego w Kielcach. Na oddziale jest obecnie sześćdziesiąt sześć miejsc.
Jeszcze do niedawna dysponowaliśmy trzydziestoma takimi miejscami. Od kwietnia tego roku uruchomiliśmy dodatkowych trzydzieści sześć miejsc ze względu na bardzo dużą potrzebę społeczną w tym zakresie, co sprawiło, iż bardzo szybko te miejsca też się wypełniły. W chwili obecnej jest również niemała kolejka osób oczekujących, osób oczekujących, natomiast no, każdy przypadek, jeśli jest pilny, staramy się jak najszybciej opanować i zapewnić wszelkie usługi, jakie świadczy tego rodzaju jednostka.
A chodzi o całodobową profesjonalną opiekę prowadzoną przez ludzi z dużą wrażliwością, odpowiedzialnością i empatią.
Osoby tu będące często nie potrafią wyrazić ani swoich dolegliwości, ani potrzeb, więc te wszystkie elementy muszą być odczytane z mowy ciała przez naszych pracowników, czy z innych elementów komunikacyjnych, tych werbalnych i niewerbalnych.
U męża pani Ireny Alzheimera zdiagnozowano niemal pięć lat temu. Opiekowała się nim sama w domu, ale rok temu i ją dopadły różne dolegliwości. Nie mogła sobie już poradzić. Od kwietnia pan Adam jest na oddziale przy Jagiellońskiej.
Widzę, że się przyzwyczaił. Jest no, no świetnie tutaj, no, z tego co ja obserwuję, a jestem jak przyjdę, no to jestem tak różnie i w porze posiłków, i, i po kolacji, i w porze obiadu, i, i do południa, albo ewentualnie jak zajmują się chorymi i y, jakaś higiena poranna po, po, po tym, no to ja zauważam, że tu jest bardzo dobrze.
Jeśli są w miarę sprawni, jak pani Krystyna, wychodzą na spacery, korzystają z terapii zajęciowej. Jeśli są już osobami leżącymi, zespół terapeutyczny opiekuje się nimi indywidualnie, dużo rozmawia, wszystko po to, aby jak najdłużej utrzymać możliwości psychofizyczne. Pani Lidia spotyka się w swojej pracy z różnymi często ciężkimi przypadkami.
Pamiętam również taką sytuację, kiedy nasi pracownicy w ramach rehabilitacji próbowali jedną z mieszkanek prowadzać do sklepiku, aby mogła samodzielnie jak najdłużej wybierać te rzeczy, które lubi.
No i zjeżdżając windą, pani spojrzała w lusterko i zwracała się do siebie w ten sposób. Słyszałam, że pani była bardzo ciężko chora. Widzę, że jednak pani wygląda dobrze. No to na razie ja już wysiadam.
Wciąż dokładnie nie wiadomo, co wywołuje Alzheimera, ale kiedy choroba przyjmuje przewlekłą postać, bliscy potrzebują wsparcia i życzliwości ze strony otoczenia, informacji oraz fachowej porady. Taką wiedzę będzie można na pewno zdobyć na szóstej konferencji naukowej pod hasłem Choroba Alzheimera problemem medycznym i społecznym. Uczmy się być bliżej chorego, którą dwudziestego czwartego września organizuje Kieleckie Stowarzyszenie Alzheimerowskie. Rozpocznie się o godzinie dziesiątej na Wydziale Lekarskim i Nauk o Zdrowiu U J K przy ulicy Radiowej.
Na konferencji może być każda osoba, kadrę mamy medyczną, lekarzy, pielęgniarki, psychologów, prawników. Właściwie każdy zakres choroby będzie poruszony na konferencji. Rodziny mogą liczyć na posłuchanie o problemach w chorobie, bo tematyka jest bardzo szeroko poruszana. Mogą porozmawiać indywidualnie, padają też pytania z sali do wykładowców.
I choć zapisanych jest już dwieście osób, to organizatorzy zapewniają, że jeśli ktoś przyjdzie, będzie mógł wejść. Patronat nad konferencją sprawuje prezydent Kielc.